Jesteśmy z gminy Zielonki.
Dobry, szanowni państwo, przyjechaliśmy z Małopolski, z gminy Skała.
Witam wszystkich, nazywam się Krzysiek.
Dzień dobry, jesteśmy, przyjechałyśmy z Masłomiącej, jesteśmy kołem gospodyń nad stawami.
Razem z kolegami jesteśmy członkami Koła Gospodyń Wiejskich Kryspinianki w Kryspinowie.
Tradycyjnie przed świętami Bożego Narodzenia spotykamy się w Krakowie z kobietami gospodarnymi i wyjątkowymi. To one kultywują tradycje w mniejszych miejscowościach, większych miejscowościach, ale przede wszystkim w lokalnych społecznościach. Dzisiejszy dzień pokazuje różne chociażby stroje, różne tradycje przedświąteczne w całym naszym regionie. Bardzo dziękuję za to, że są wszystkie panie w województwie małopolskim aktywne i zachęcam do tego, aby swoją aktywność, swoją tradycję przekazywały z pokolenia na pokolenie. Bardzo dziękuję, że jesteście.
Zajmujemy się podtrzymywaniem tradycji naszej tutaj regionalnej. Wspieramy się wzajemnie, wymieniamy się naszymi pomysłami, wizjami i tradycjami, które każda z nas wyniosła z własnego domu.
Szczególny dzień dla nas, mogłyśmy się tutaj spotkać z naszymi koleżankami z całej Małopolski.
Dorobiliśmy się tych e, pięknych strojów, zadbały o to nasze, nasze panie. E, w ramach kultywowania tradycji uczestniczymy w rozmaitych wydarzeniach, takich jak na przykład dzisiaj.
Jesteśmy tu już czwarty raz na tym spotkaniu. Jesteśmy bardzo zadowolone. Prosimy o więcej i bardzo, bardzo dziękujemy marszałkowi.
Nasze koło, Koło Gospodyń Poręba Laskowska, życzy Państwu
wesołych świąt!